Następne pytanie trochę się wiąże już z tym, co powiedziałem, odpowiadając na poprzednie. Jak przekonać młodych ludzi, aby zaczęli interesować się historią Polski i polityką? Jak na razie to do młodych powinna to od młodych powinna wyjść inicjatywa wyjścia na ulicę i walczenia o nasz kraj. No to tak jak już powiedziałem, ten ruch narodowy jest ruchem młodego pokolenia i od nich właśnie ta inicjatywa wychodzi. Natomiast czy powinni wychodzić na ulicę i walczyć, to, bo to jest już sprawa dyskusyjna, bo akurat nie wiem, co jest intencją pytającego, bo jeżeli chodzi o wzniecenie kolejnego powstania, to, to raczej nie powinni tego robić.
Mhm.
I, i, i nie wiem, czy na ulicy akurat się uda wywalczyć niepodległość w Polsce. Na jak ich zainteresować historią i polityką? No, myślę, że no, ta część ta, ta się tym już interesuje, natomiast do pozostałych można dotrzeć poprzez interesujących ludzi, poprzez interesujące wydawnictwa i poprzez internet. I tutaj taką osobą, którą bym polecił, jest pan Stanisław Michalkiewicz, który umie zainteresować zarówno starszych, jak i młodszych polityką. Mówi w sposób analityczny, ciekawy, interesujący, humorystyczny i nawet ludzie, którzy są dalecy od zainteresowania się polityką, po wysłuchaniu jednego czy drugiego wykładu pana Michalkiewicza zaczynają tą politykę rozumieć, bo żeby się czymś interesować, to trzeba przynajmniej elementarną jakąś wiedzę mieć na ten temat i, i, i właśnie tacy ludzie jak Michalkiewicz umieją to zrobić, że umieją zainteresować i później jak już człowiek złapie tego bakcyla, to idzie dalej, a z ludzi, którzy się niczym nie interesują, no to z nich to po prostu nie zrobimy polityków ani historyków i, i trudno.
Humorystyczny nawet. Czy po prostu czekają, aż coś, aż im się poda na, na, na tacy.
To, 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 to nie jest problem, żeby, żeby wszyscy się interesowali polityką, tylko żeby się, żeby polityka była dobra i żeby elita się wytwarzała, która będzie umiała wpływać na społeczeństwo. W tej chwili, jak mówię, no, środki przekazu są w rękach wrogich Polsce, tak, tak, nie bójmy się tego słowa. No i trzeba stworzyć ten obieg informacji. Taką drogą jest internet, który póki co jest, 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 jest i jest w miarę wolny.
Jeszcze jest.
No i próbować inne jeszcze rzeczy robić, na przykład czasopisma, książki, dyskusje, kluby dyskusyjne.
Mhm, tak jest.
Próbować może wchodzić do szkół, można pozyskiwać na przykład nauczycieli, nauczyciele mogą już zrobić, profesorowie uniwersyteccy, To jest ważna sprawa, bo to, to uderzenie wrogów idzie na przykład wyraźnie w kierunku środowisk akademickich, bo chodzi o to, żeby zastraszyć profesorów.
Mhm. Mhm.
Na przykład uderzenie w profesora Jachowicza jest takim przykładem.
Aha, no tak, tak.
Bo, no bo skąd ma się już czytelniki rekrutować? Z uniwersytetów, z, z studentów, ludzi wykształconych. I jeżeli się zastraszy profesurę, a, a, a to się robi, albo się zastraszy, albo się przekupuje, no to wtedy jest trudno. Ale jeżeli się znalazłaby grupa jednego, dwóch, trzech takich ludzi, oni pociągną młodzież, bo młodzież w gruncie rzeczy czuje.
Ale młodzież też powinna się sama, sama domagać pytaniami też y, od profesorów, żeby mówili im prawdę.
Młodzież powinna, tak, no, no to, to jest założenie zwrotne, ale, ale gdy tego nie ma, to powinien ten mądrzejszy inicjować, czyli profesor.
Mhm.
Jeżeli ma wiedzę, to nie powinien jej trzymać pod kocem, ani się bać, tylko ją mówić, bo, bo, bo po to są uniwersytety, po to jest wolność.
Mhm. No tak.
I, i takie jest powołanie uniwersytetów i profesorów, żeby odkrywać prawdę i się tą prawdą dzielić.
Albo nawet też y, taki, takie pisemka wy, wydawać, jak ty, jak żeś ty, ty wydała takie, takie biuletyny papierowe.
No tak, no ja myślę, że czas, czas biuletynów już minął, bo tak, młodzież czyta internet.
Nie całkiem, nie całkiem. Mhm.
Starsi ludzie może by, by po biuletyn sięgnęli, bo oni mniej do internet tu są przyzwyczajeni.
Mhm.
No ale też już pomału zaczynają też się tego uczyć. Natomiast w tej chwili to już mówię, nie jest czas jakichś takich małych inicjatyw, tylko trzeba stworzyć pisma takie solidne, poważne.
A no tak.
No mój biuletyn był wydawany, tak, to, to było pięć sześć lat temu, to, to od tego czasu się nastąpił postęp technologiczny jednak w Polsce.
Analizujące. Dobrze, ale powiem tak, co, co będzie, jak po prostu w, wyłączą internet?
No, jak wyłączymy ten internet, to, to wtedy wrócimy do, do, do form gazetowych.
Czyli jednak ta forma, forma pisana, pisana gazetkowa też się przydaje. A no właśnie.
No to, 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 to jest żaden problem, proszę Państwa, przejść z jednej do, do drugiej.
No właśnie.
To jest tylko kwestia środków technicznych. Czy tak będziemy pisać, czy inaczej. No, internet jest bardziej interaktywny, bo tam można dyskutować na bieżąco, to weryfikować, komentować, zamieszczać filmy i tak dalej.
Mhm.
Ludzie są przyzwyczajeni w tej chwili nie tyle do czytania, co do oglądania, więc może sposób mówienia, sztuka, sztuka wypowiadania się jest bardzo ważna.
Tak. No. Tak, tak.
Trzeba, trzeba się tego uczyć. To jest, to jest też umiejętność.
Jak na razie nasi wrogowie jeszcze na internet sposobu nie mają.
Na razie jeszcze nie mają. Więc to, to chyba na to pytanie to odpowiedziałem.
Dobra.